Misterium spotkania. Dlaczego mury świątyni dzielą Twoje życie na czas i przestrzeń poświęconą Bogu i na czas i przestrzeń, gdzie nie dostrzegasz Boga i nie pamiętasz o mnie? Twoja mała codzienność i banalne czynności też mogą być święte, mogą uświęcać teraźniejszość. I zwyczajne miejsca, gdzie jesteś, mogą stać się świątynią, gdy w nich trwać będzie misterium spotkania Twojej duszy ze mną. Mała codzienność i szarość otoczenia i Twoje czynności powszednie mogą stawać się wielkimi dziełami, świętymi czynami budującymi Królestwo Miłości. Królestwo Miłości powstaje z rzeczy małych, których wielkość dostrzegają tylko oczy i serca pokorne, to znaczy prawdziwie święte. Nie oczekuj na czas, na sytuację, kiedy to będziesz mogła dokonać czynów wielkich. Nie dokonasz nic, jeśli nie dokonujesz ich teraz, jeśli nie stać się na heroizm miłości, świętości, w szarości życia i zdarzeń codziennych, w spotkaniu z dzieckiem i przechodniem i domownikiem. W Nazarecie misterium spotkania trwało wiele lat, zanim z niego wyszedł Bóg, by ujawnić swe dzieło. Panie Jezu, zanim wyszedłeś z Nazaretu, aby ujawnić swe dzieło odkupienia, trwało misterium spotkania Twojego i Maryi. Ona właśnie nie dzieliła czasu i przestrzeni na czas dawany Bogu w świątyni i czas poza świątynią, gdzie nie pamiętała o Bogu. Otrzymała w darze niesamowitą łaskę życia z Tobą, Panie. Wszystkie czynności, które wykonywały, były święte, uświęcały teraźniejszość. Ona nieustannie trwała zjednoczona z Tobą. Każdy czyn, czy było to gotowanie, sprzątanie, rozmowa, modlitwa, wszystko było przeniknięte łaską Twojej obecności. Wszystko było potrzebne, aby wypełnić łaską czas i przestrzeń, ale przede wszystkim swoje serce. Matko Boża, która nosisz to Królestwo Miłości od chwili zwiastowania przez całe życie Jezusa na ziemi. Królestwo Miłości, wypełniając codziennie swoje życie słowami, czynami, które budowały serce Jezusa, Twego Syna i Twoje.
Pomóż, bym nigdy nie dzielił czasu na ten poświęcony Bogu i na czas, kiedy przestaję o nim pamiętać. Wyproś tę łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zaprowadź nas, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.